Orłoś nie chciał już dłużej czekać i oficjalnie ogłosili. Spływają gratulacje. Maciej Orłoś i Paulina Koziejowska tworzą udany związek, który na początku chcieli ukryć przed światem. Wszystko się jednak zmieniło, gdy oficjalnie ogłosili zaręczyny. Para nie ukrywa ekscytacji, a w komentarzach można znaleźć same pozytywne życzenia. Orłoś nie chciał już dłużej czekać i oficjalnie ogłosili. Maciej Orłoś, który spotkał Paulinę Koziejowską i z miejsca się zakochał. Młodsza o dwadzieścia dwa lata kobieta i dawny prezenter Teleexpressu długo skrywali swój związek, aż nagle wszystko wyszło na jaw trzy lata temu, gdy przyłapał ich fotoreporter w czasie wymiany czułości na spacerze. Wówczas para potwierdziła oficjalnie, że są razem, a niedawno wyznali, że się zaręczyli. Teraz postanowili podjąć kolejny krok. Orłoś nie chciał już dłużej czekać. Ogłosili radosne nowiny. Spływają gratulacje. Jak się okazało, zaręczyny miały miejsce w sylwestrową noc w Londynie. Uradowani dodali zdjęcie na Instagram ze wzruszającym opisem: tak, to się wydarzyło w tym roku. Dziękujemy dwa tysiące dwudziesty czwarty, żegnamy Cię z łezką wzruszenia i z nadzieją i marzeniami patrzymy w stronę dwa tysiące dwudziestego piątego. To było dla mnie dużo zaskoczenia i powiem krótko, zatkało mnie. To wydarzyło się w Londynie, zdradziła Koziejowska dla Faktu. Jak wyznała portalowi Koziejowska, ze względu na to, co dzieje się w internecie, miała obawy, czy aby na pewno chce dzielić się swoim szczęściem z innymi. Wybrała jednak, że nie będzie ukrywać tego, że jest szczęśliwa z Maciejem. Przyznam, że zastanawiałam się, czy w ogóle to ujawniać, bo nie opowiadamy z Maćkiem o naszych prywatnych sprawach. Ale pomyślałam, że skoro prowadzimy podcast w związku i opowiadamy o relacjach, pokazujemy naszym widzom miłość i szczęśliwe zdarzenia z niej wynikające, to może warto. Takie rzeczy budują innych. Jest tak mało pozytywnych informacji w internecie, że doszłam do wniosku, że na koniec roku warto jednak podzielić się z naszymi widzami i obserwatorami czymś fajnym i radosnym, opowiadała tabloidowi Paulina. Maciej Orłoś i Paulina Koziejowska zrobili kolejny ważny krok. Spływają gratulacje.
Para nie postanowiła dłużej czekać i zamiast ślubu od razu wyruszyli w podróż zaręczynową. Nasza dominikańska przygoda powoli dobiega końca. Trochę poeksplorowaliśmy, niestety wielu rzeczy nie zdążyliśmy zobaczyć. Ale to znak, że trzeba będzie tu się wybrać raz jeszcze. Zostawiamy więc teraz Dominikanę z nutką niedosytu. Gorąco pozdrawiamy, napisali szczęśliwie narzeczeni na Instagramie. Jak na razie para zobaczyła już stolicę Dominikany, Santo Domingo, i Park Narodowy Los Tres Hoyos. Niestety ich pobyt już powoli się kończy, ale może teraz zaczną się przygotowania do ślubu. Nie zabrakło też ciepłych słów od fanów w komentarzach na Instagramie. Z właściwym mężczyzną u boku, w każdym miejscu jest raj, ale długie nogi. Maćka też zgrabne, cudownie pięknie kochani, jak w raju.